Wstrząs w polskich mediach sportowych i rozrywkowych nastąpił dziś nagle, gdy Grzegorz Krychowiak, jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich piłkarzy, przerwał wielomiesięczne milczenie i w ekskluzywnym wywiadzie wypowiedział zdanie, które natychmiast obiegło cały kraj. Powiedział: kocham ją, słowa, które w jednej chwili potwierdziły wszystkie domysły dotyczące tajemniczej relacji, o której od lat spekulowano, lecz której nigdy wcześniej nie potwierdził. Reakcja była natychmiastowa. Portale informacyjne włączyły tryb pilny. Media społecznościowe eksplodowały komentarzami, a fani nie kryli zaskoczenia, że zawodnik znany z chłodnej dyscypliny na boisku odważył się na tak osobiste wyznanie. Kim jest kobieta, której uczucia postanowił ujawnić właśnie teraz i dlaczego zdecydował się przerwać ciszę w momencie, gdy nikt się tego nie spodziewał? Gdy pierwsza fala komentarzy po jego wyznaniu jeszcze nie zdążyła opaść, dziennikarz prowadzący wywiad zapytał wprost, dlaczego Krychowiak przez tyle lat decydował się milczeć. Piłkarz na moment zawahał się, jakby ważył każde słowo, po czym odpowiedział, że milczenie było jedynym sposobem, by ochronić kobietę, którą kocha, przed bezlitosną uwagą mediów. Podkreślił, że życie sportowca jest wystawione na ciągłą obserwację, a każdy gest, każdy uśmiech czy każde zniknięcie z radaru natychmiast rodzi spekulacje, które często przeradzają się w presję nie do zniesienia. Dodał, że chciał, aby ich uczucie rozwijało się bez ingerencji osób trzecich i bez ciężaru oczekiwań, które mogłyby je wypaczyć, zanim dojrzeje w sposób naturalny. Wspomniał również, że lata spędzone na boiskach różnych krajów sprawiły, że jego życie prywatne przybrało rozproszony, fragmentaryczny charakter. Treningi, podróże, zgrupowania i przeprowadzki nie sprzyjały budowaniu stabilnej codzienności. Przyznał, że już wcześniej media próbowały łączyć go z różnymi osobami, często na podstawie krótkich zdjęć lub przypadkowych spotkań, co tylko utwierdziło go w przekonaniu, że im mniej ujawni, tym mniejsze ryzyko, że jego związek zostanie zniszczony, zanim jeszcze zdąży się umocnić. Wywiad pokazał Krychowiaka w zupełnie innym świetle, nie jako pewnego siebie zawodnika znanego z twardej postawy na boisku, ale jako człowieka świadomego, jak kruche może być szczęście budowane w cieniu blasku fleszy. Kiedy padło pytanie o kobietę, której w końcu zdecydował się przyznać publicznie miłość, atmosfera w studiu wyraźnie zgęstniała. Krychowiak po raz pierwszy nazwał ją osobą absolutnie wyjątkową, dodając, że jest przedsiębiorczynią działającą w branży kreatywnej, daleko od piłkarskiego świata.
Według jego słów to właśnie ta odległość od świata sportu sprawiła, że ich relacja mogła być autentyczna, wolna od gry oczekiwań, plotek i rywalizacji. Opisał ją jako kogoś, kto uczy go wyciszenia, kiedy presja staje się przytłaczająca. Kogoś, kto potrafi spojrzeć mu w oczy i powiedzieć, że warto czasem zwolnić, nawet jeśli świat wokół pędzi nieubłaganie. Powiedział też, że to ona jako pierwsza zauważyła, jak bardzo zmęczenie zaczyna odbijać się na jego zachowaniu, sugestia, która w tamtym czasie bardzo go zabolała, ale którą zrozumiał dopiero znacznie później. W kolejnych minutach wywiadu piłkarz po raz pierwszy ujawnił, że ich związek nie zawsze był stabilny. Dzieliły ich tysiące kilometrów, a kalendarz meczów rzadko pozwalał na dłuższą bliskość. Krychowiak przyznał, że bywały momenty, w których utrzymanie kontaktu wydawało im się niemożliwe, a zmęczenie emocjonalne i fizyczne doprowadziło do sytuacji, w której oboje zdecydowali się na krótką przerwę, by zastanowić się, czy są w stanie pogodzić swoje światy. Opowiadał o tym tonem człowieka, który przeżył wiele i który wie, że nawet największa miłość może zostać wystawiona na próbę przez rytm życia narzucony przez wielki sport. Mówił jednak, że to właśnie w czasie tej przerwy zrozumiał, ile dla niego znaczy ta relacja i jak bardzo boi się myśli o jej utracie. W momencie, kiedy jego słowa padły na antenie media na całym świecie, zaczęły cytować urywki wypowiedzi, tworząc narrację o piłkarzu, który odnalazł dojrzałość w najbardziej osobistym wyznaniu. Jednak prawdziwy przełom nastąpił wtedy, gdy Krychowiak wyjaśnił, dlaczego zdecydował się ujawnić prawdę właśnie teraz. Powiedział, że w pewnym momencie zrozumiał, że nie może oczekiwać zaufania i pełnej obecności od kobiety, którą kocha, jeśli sam nie jest gotowy dać jej tego samego w zamian. Przyznał, że bał się rozgłosu, bał się utraty prywatności i bał się reakcji mediów, ale jeszcze bardziej bał się utraty kobiety, która od lat była jego wsparciem. Stąd decyzja, by wypowiedzieć słowa „kocham ją publicznie” jako symbol jego gotowości do wzięcia odpowiedzialności za uczucie, które tak długo trzymał w ukryciu. Odbiór tego fragmentu wywiadu był natychmiastowy i gwałtowny. Internauci zaczęli publikować tysiące komentarzy, w których deklarowali, że są poruszeni szczerością piłkarza. Wielu pisało, że nigdy nie widzieli go tak otwartego, tak emocjonalnego i tak dalekiego od wizerunku nieugiętego profesjonalisty. Dziennikarze sportowi komentowali, że jest to jedna z najbardziej zaskakujących wypowiedzi w polskim sporcie od wielu lat. Również koledzy z boiska zaczęli publikować krótkie nagrania i posty z gratulacjami. Niektórzy żartowali, że w końcu mają dowód, że wzór chłodnego, defensywnego pomocnika potrafi mówić jak romantyk. Wśród reakcji pojawiły się też komentarze bardziej analityczne.
Eksperci od wizerunku wskazywali, że wyznanie Krychowiaka może znacząco wpłynąć na sposób, w jaki jest postrzegany zarówno przez fanów, jak i media. Podkreślali, że w świecie futbolu, w którym uczucia często ukrywa się pod warstwą profesjonalizmu, tak szczere słowa mogą stać się punktem zwrotnym w jego relacjach z publicznością. Z kolei psychologowie sportowi komentowali, że jego wyjawienie prawdy może świadczyć o głębszej potrzebie stabilizacji emocjonalnej i chęci odbudowania równowagi między życiem prywatnym a zawodowym. Media zaczęły również analizować każdy dostępny materiał archiwalny, szukając sygnałów sugerujących, że piłkarz już wcześniej przeżywał coś ważnego. Internauci puszczali w obieg zdjęcia z minionych lat, zwracając uwagę na momenty, w których Krychowiak pojawiał się w miejscach związanych z branżą kreatywną, próbując połączyć fakty z jego najnowszym wyznaniem. Najbardziej komentowanym nagraniem stał się fragment wideo z jednego z jego wyjazdów zagranicznych, w którym na końcu kadrów widać nieznaną kobietę, do tej pory ignorowaną przez obserwatorów. Dziś to nagranie analizowano klatka po klatce z przekonaniem, że to właśnie ona mogła towarzyszyć mu w tamtym okresie. Choć żadne szczegóły dotyczące tożsamości partnerki nie zostały oficjalnie potwierdzone, historia opowiedziana przez Krychowiaka zaczęła nabierać charakteru niemal filmowego. Publiczność miała poczucie, że jest świadkiem czegoś więcej niż tylko medialnej sensacji, obserwowała narodziny zupełnie nowej narracji, w której znany piłkarz nie był już wyłącznie sportowcem, ale także bohaterem emocjonalnej opowieści o dojrzałości, strachu i odwadze. A jednak mimo, że wyznał tak wiele, wciąż pozostawiało to przestrzeń na dalsze pytania, domysły i interpretacje, które zaczęły narastać z każdą kolejną godziną. W miarę jak emocje wokół wywiadu narastały coraz wyraźniej, widać było, że jego słowa poruszyły nie tylko fanów, ale także osoby, które przez lata obserwowały jego karierę z dystansu. W studiach telewizyjnych eksperci sportowi zaczęli dyskutować o tym, czy wyznanie było spontaniczne, czy długo przemyślane. A jeden z komentatorów zwrócił uwagę, że piłkarz od kilku miesięcy wydawał się bardziej skupiony i wewnętrznie uporządkowany, jakby przygotowywał się do jakiegoś ważnego kroku. W tym kontekście jego słowa „kocham ją” nabrały niemal symbolicznego znaczenia, jakby stanowiły zamknięcie pewnego rozdziału i otwarcie kolejnego, w którym nie chce już niczego ukrywać.
Tymczasem kolejne szczegóły zaczęły wypływać z otoczenia zawodnika. Osoba z jego dawnego klubu zdradziła, że podczas jednego z obozów przygotowawczych Krychowiak często rozmawiał przez telefon dłużej niż zwykle, a po zakończeniu rozmów siadał oddzielnie od drużyny, wyglądając na kogoś, kto intensywnie coś analizuje. Wtedy nikt nie łączył tego z życiem prywatnym, bo wszyscy zakładali, że chodzi o sprawy kontraktowe lub presję związaną z formą sportową. Dziś ta relacja zyskuje nowy sens, bo pokazuje, że jego emocjonalne życie toczyło się równolegle do sportowej codzienności, niezależnie od tego, czy ktokolwiek zwracał na to uwagę. Podobne sygnały pojawiały się w wypowiedziach osób z branży kreatywnej, w której działa jego partnerka. Jedna z projektantek, z którą współpracowała, wspominała, że kobieta wielokrotnie wyjeżdżała w krótkie delegacje, o których mówiła niechętnie, tłumacząc je potrzebą odpoczynku lub inspiracji. Według projektantki te wyjazdy były zawsze poprzedzone długą ciszą w ich komunikacji, jakby partnerka Krychowiaka czekała na... Podobne sygnały pojawiały się w wypowiedziach osób z branży kreatywnej, w której działa jego partnerka. Jedna z projektantek, z którą współpracowała, wspominała, że kobieta wielokrotnie wyjeżdżała w krótkie delegacje, o których mówiła niechętnie, tłumacząc je potrzebą odpoczynku lub inspiracji. Według projektantki te wyjazdy były zawsze poprzedzone długą ciszą w ich komunikacji, jakby partnerka Krychowiaka czekała na moment, aż będzie mogła wyrwać się na kilka dni i zniknąć z radarów. Teraz coraz więcej osób zaczyna zadawać pytanie, czy to właśnie wtedy spotykała się z piłkarzem, próbując utrzymać równowagę pomiędzy własnym życiem zawodowym a uczuciem, które rozwijało się w ukryciu. W sieci zaczęły krążyć również zdjęcia z jednego z eventów modowych, na którym partnerka zawodnika pojawiła się w towarzystwie kilku znajomych. Wtedy nikt nie zwrócił uwagi na delikatną bransoletkę, która wyglądała jak prezent od kogoś wyjątkowego, ale dziś fani analizują ją jako potencjalny symbol ich relacji. Spekulacje podsyca fakt, że podobną bransoletkę widziano na nadgarstku Krychowiaka podczas jednego z treningów. Te drobne szczegóły, choć pozornie błahe, zaczęły tworzyć wokół ich historii atmosferę niemal detektywistycznej narracji, w której każdy element może mieć znaczenie. Reakcja środowiska piłkarskiego również była wyjątkowo intensywna. W jednej z transmisji na żywo były kolega z reprezentacji powiedział, że od dawna zauważał w Krychowiaku pewien spokój, którego wcześniej nie posiadał. Podkreślił, że zmiana ta mogła wynikać właśnie z obecności w jego życiu osoby dającej mu wsparcie i równowagę. Słowa te odbiły się szerokim echem, bo wskazywały, że ich relacja trwała znacznie dłużej niż przypuszczano i była czymś więcej niż chwilową fascynacją.
Tymczasem fani zaczęli składać w całość nowe i stare informacje, szukając ukrytych tropów, które potwierdziłyby związek. Na forach internetowych pojawiały się długie analizy zdjęć z wakacji piłkarza, na których w tle można było dostrzec sylwetkę kobiety o podobnej posturze do jego partnerki. Niektórzy twierdzili, że rozpoznają ją po sposobie noszenia torebki, inni wskazywali na charakterystyczną fryzurę, która w tamtym okresie była jej znakiem rozpoznawczym. Choć były to jedynie spekulacje, lawina komentarzy pokazuje, że publiczność coraz bardziej angażuje się w historię, która jeszcze niedawno była całkowicie ukryta. W tej narastającej atmosferze intensywnych reakcji szczególnie zwracały uwagę słowa matki jednego z młodych fanów piłkarza, która napisała w sieci, że jego wyznanie może pomóc wielu osobom zrozumieć, że nawet ludzie na najwyższych szczeblach sukcesu zasługują na prawo do miłości i prywatności. Jej post został udostępniony tysiące razy, bo trafił w emocję, która towarzyszy tej historii od pierwszej sekundy jej upublicznienia. Ludzie nie tylko chcą wiedzieć, kim jest kobieta, którą kocha Krychowiak, chcą również towarzyszyć mu w drodze, którą wybrał, bo widzą w niej prawdę, a prawdziwość w świecie sportu jest rzadkością. Im głębiej media wchodzą w szczegóły tej historii, tym bardziej widać, że jej konsekwencje wykraczają poza zwykły romans celebrycki. Jest w niej coś surowego, prawdziwego i ludzkiego, coś, co sprawia, że każdy kolejny fragment opowieści nie tylko przyciąga uwagę, ale również budzi emocje, a mimo to zarówno piłkarz, jak i jego partnerka nadal milczą, pozostawiając publiczność w przestrzeni oczekiwania, w której każde kolejne słowo może stać się początkiem zupełnie nowego rozdziału. Podczas gdy coraz więcej fragmentów układanki zaczęło trafiać do opinii publicznej, narastało przekonanie, że wyznanie Krychowiaka otworzyło nie tylko drzwi do jego życia prywatnego, ale również do historii, która dojrzewała w ciszy od dłuższego czasu. Mimo że piłkarz nie udzielił żadnych kolejnych komentarzy, jego milczenie działało jak katalizator, pobudzając media do jeszcze intensywniejszego poszukiwania nowych tropów. Dziennikarze śledczy zaczęli analizować harmonogramy jego podróży, zestawiając je z wydarzeniami branżowymi, na których pojawiała się jego partnerka, próbując znaleźć punkt wspólny, który potwierdziłby, że ich drogi przecinały się znacznie częściej niż ktokolwiek przypuszczał. W tym samym czasie jedna z osób związanych z branżą kreatywną zdradziła, że partnerka Krychowiaka wielokrotnie odrzucała propozycje medialne, ponieważ obawiała się, że każde publiczne wystąpienie może wywołać lawinę pytań o jej życie osobiste. Według tej relacji kobieta miała wyjątkową umiejętność trzymania świata zewnętrznego na dystans, budując wokół siebie aurę tajemniczości, która teraz staje się jednym z najbardziej dyskutowanych elementów całej sprawy.
Komentatorzy podkreślali, że jej konsekwentna nieobecność w mediach była świadomą decyzją, by nie stać się częścią spektaklu, którego nie wybrała i który mógłby zagrozić ich uczuciu jeszcze zanim ukształtowało się w pełni. Do dyskusji włączyli się także byli trenerzy piłkarza, którzy zwrócili uwagę, że w ostatnich miesiącach widać było w nim większą równowagę psychiczną. Jeden z nich powiedział, że zawodnik stał się bardziej uważny i skupiony, co interpretowano jako oznakę, że jego życie prywatne zaczęło nabierać stabilności. Trener dodał, że zawodnicy często ukrywają swoje emocje pod warstwą profesjonalizmu, lecz w trakcie treningów nie da się ukryć drobnych zmian w zachowaniu. Te słowa natychmiast podchwyciły media, które zaczęły analizować nagrania z jego ostatnich meczów, doszukując się w nich sygnałów potwierdzających znaczenie jego relacji. Atmosfera stała się jeszcze bardziej napięta, gdy w sieci pojawił się anonimowy wpis sugerujący, że para planowała wspólny projekt zawodowy, który miał połączyć doświadczenie piłkarza z twórczą energią jego partnerki. Choć informacja nie została potwierdzona, wywołała ogromne poruszenie, bo wskazywała na głębszy poziom zaufania i współpracy niż dotychczas sądzono. Widzowie zaczęli spekulować, czy to właśnie ten projekt przyczynił się do ich chwilowej separacji, czy wręcz przeciwnie. Stał się impulsem, który pozwolił im wrócić do siebie i umocnić więź. W miarę jak emocje rosły, fani zaczęli tworzyć własne narracje, interpretując każde dostępne zdjęcie i każdy fragment informacji jako część większej opowieści. W komentarzach pod artykułami pojawiały się całe wątki analizujące, w jaki sposób ich charaktery mogły się uzupełniać oraz dlaczego ich relacja mogła być tak trudna do utrzymania w warunkach ekspozycji medialnej. Wiele osób pisało, że to, co ich najbardziej porusza w tej historii, to fakt, że miłość, która powinna być prywatna przez lata, była zmuszona istnieć na marginesie, ukrywana przed światem, który teraz domaga się pełnej transparentności. Nie brakowało również głosów, które próbowały chronić parę przed zbyt głęboką ingerencją mediów. Kilku komentatorów zaapelowało o umiar, argumentując, że choć